Mamusia już nagrywa ten film, który raz? Czwarty raz już nagrywa. Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty. Cieszę się, że jesteś dzisiaj ze mną. A jeżeli jesteś tutaj kolejny raz i podobają Ci się moje filmy, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Dzisiaj temat, o który prosiłyście mnie na Instagramie, zostawiłam Wam okienko z pytaniem. Bardzo dużo było zapytań właśnie o barierę hydrolipidową. Na drugim miejscu był retinol, ale, ale nie tak szybko. Zanim przejdziemy sobie do retinolu, to wydaje mi się, że warto posłuchać o barierze hydrolipidowej. Dlaczego? No, żeby na przykład nie popełnić mojego błędu. Mogę Wam teraz tutaj pokazać zdjęcie mojej skóry z uszkodzoną barierą hydrolipidową. Nie, nie, to nie jest trądzik, to jest właśnie uszkodzona warstwa hydrolipidowa. Tak to może też wyglądać, bo jakby bariera hydrolipidowa, a raczej uszkodzona bariera hydrolipidowa nie jedno ma imię i u mnie akurat tak to wyglądało. Zrobiłam sobie taki mały research na YouTubie w kwestii tego tematu i jest troszeczkę tych filmików, ale wydaje mi się, że brakuje takiego konkretnego filmu, w którym są konkretne produkty, no i oczywiście jest prawdziwy człowiek, prawdziwa ja kobieta, która przesadziła i po prostu spieprzyła sobie swoją skórę. Na szczęście udało się to uratować. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobiłam, zapraszam do oglądania. Czym właściwie jest bariera hydrolipidowa? Najprościej rzecz ujmując, jest to taka zewnętrzna warstwa na naszej skórze, a właściwie taki płaszcz zbudowany z wody i z lipidów, który pokrywa naszą skórę i dzięki temu, że ten płaszcz tam jest, to do skóry nie dostają się na przykład bakterie, grzyby. Oczywiście bytują na naszej skórze bakterie i grzyby, czyli jest to nasz naturalny mikrobiom, ale są to bakterie i grzyby, które są przyjazne naszej skórze. Natomiast jeżeli ten płaszcz jest uszkodzony, jest nieszczelny, to niestety przedostają się na przykład takie bakterie, które powodują w naszej skórze trądzik. Istotne jest wspomnieć o tym, co wpływa na zaburzenie warstwy hydrolipidowej. No i przede wszystkim jest to nieodpowiednia pielęgnacja i zbyt szybkie wprowadzanie składników aktywnych, zbyt agresywne traktowanie skóry, łączenie składników aktywnych, takich jak na przykład retinol i kwasy w jednej pielęgnacji, nadmierne złuszczanie skóry, czy to peelingami chemicznymi, czy to enzymatycznymi nawet, jeżeli robimy to zbyt często, mechanicznymi. Nawet szczoteczki soniczne używane codziennie mogą zaburzyć barierę hydrolipidową. No i też to, że często w naszej pielęgnacji, szczególnie wtedy, kiedy zaczynamy działać przeciwstarzeniowo, pomijamy ten moment nawilżenia i regeneracji skóry, tylko chcemy działać anti-aging, czyli retinol, kwasy, mezoterapia, ale to już wiadomo, jak idziecie do gabinetu, to raczej ktoś Wam nie zrobi dermapenu, kiedy ta skóra jest uszkodzona. Wydaje mi się, że przyczyniła się też do tego bardzo duża dostępność obecnie w drogeriach kwasów o dosyć wysokich stężeniach. Przez to niestety trochę się zachłysnęłyśmy tym i chcemy dbać o naszą skórę coraz bardziej, co jest oczywiście pozytywnym aspektem, Ale chyba czasami za bardzo przedabrzamy i niestety to się źle kończy dla naszej skóry. Jeszcze innym powodem może być stosowanie leków takich jak retinoidy, a także antybiotyki, które zaburzają nasz naturalny mikrobiom skóry. I bez znaczenia pozostają również oczywiście zanieczyszczenia powietrza, takie jak smog. E, może to być też nadmierne nasłonecznienie, czyli nieużywanie filtrów S P F. No dobrze, masz jakiś problem ze skórą, nie wiesz, o co chodzi. Jak rozpoznać, że ta warstwa hydrolipidowa jest zaburzona? Przede wszystkim skóra jest sucha, piecze, łuszczy się, odchodzą suche skórki i właściwie używasz peelingów, ale tak naprawdę jest jeszcze gorzej. Skóra jest zaczerwieniona, swędzi, jest podrażniona, a nałożenie kremu właściwie niewiele daje, nawet te najbardziej tłuste są momentalnie wypijane przez Twoją skórę. Czasami nawet masz wrażenie, że po nałożeniu kremu jest jeszcze gorzej. Skóra zaczyna jeszcze bardziej szczypać, jest zaczerwieniona i podrażniona, tak jakby coś jej nie pasowało. Skóra się świeci i właściwie przetłuszcza się najczęściej między dziesiątą a czternastą. Zaburzona bariera hydrolipidowa nie jedno ma imię i akurat w moim przypadku wyglądało to jak trądzik. Dopiero po czasie okazało się, oczywiście po przewertowaniu całego internetu, że jest to klasyczne uszkodzenie bariery skórnej, które objawia się wypryskiem, jak możecie sobie tutaj teraz zobaczyć na zdjęciach. Moja twarz w pewnym momencie wyglądała no naprawdę już e, bardzo, bardzo źle i wtedy faktycznie zaczęłam już bardziej się interesować, co to jest, bo trądzik to to nie był. Jeżeli chodzi o mnie, to wydaje mi się, że wyglądało to tak jak u większości z Was. Jeżeli oglądacie ten film, to być może też po prostu przesadziłyście z pewnym składnikiem aktywnym. Ja swoją barierę skórną rozwaliłam dwa lata temu, wtedy kiedy bardzo mocno zaczęłam interesować się pielęgnacją. Właściwie pielęgnacją zaczęłam się interesować już cztery lata temu. I można powiedzieć, że byłam zaprawiona w bojach, jeżeli chodzi o różnego rodzaju kwasy, o zabiegi takie jak Dermapen. Natomiast dwa lata temu nastał ten czas, kiedy tak naprawdę warto by było rozpocząć swoją przygodę z retinolem. Wtedy zaczęłam od masakrycznie dużego stężenia jak na pierwszy raz. Jeżeli oglądają to osoby, które mają pojęcie o wprowadzaniu retinolu do pielęgnacji, to powiem Wam, że na pierwszy raz y, użyłam sobie retinolu o stężeniu cztery procent. To był taki retinol y, do użytku gabinetowego i użyłam go sobie raz, pal licho. Nic się takiego nie stało, skóra mi się zajebiście złuszczyła, po prostu pupcia niemowlęcia. No ale ja mam troszeczkę, a raczej miałam kiedyś takie podejście do pielęgnacji, <laughs> że jak coś działa i to tak fajnie działa, to czemu by nie spróbować jeszcze raz? Pewnie zadziała jeszcze lepiej. Niestety nie odczekałam odpowiedniej ilości czasu i na skórę, skóra nie zdążyła się jeszcze zregenerować. I kolejną porcję w mojej skórze zarezerwowałam dwa tygodnie później.
I muszę Wam powiedzieć, że jak ta skóra zeszła, to też wyglądała nieźle, ale po tygodniu masakra. Nagle ta skóra zaczęła mnie piec, szczypać, robiła się taka zaczerwieniona. Powolutku mi zaczęły wyskakiwać na policzkach takie małe wypryski, które nie miały zawartości w środku. Ciężko mi było je wycisnąć. Mówię, mm, coś tutaj jest nie tak. Początkowo myślałam, że to jest jakaś alergia, uczulenie, więc kontynuowałam swoją pielęgnację. Gdzieś tam pewnie po drodze jakiegoś peelingu użyłam, co tylko pogarszało stan tej cery. Później mnie wysypało jeszcze bardziej. Pomyślałam sobie, że to są jakieś zmiany trądzikowe. O, nie były to zmiany trądzikowe, jak teraz wiem. Dopiero doszłam do tego, kiedy zaczęłam czytać o poretinoidowym zapaleniu skóry i wydaje mi się, że to jest właśnie przyczyna, dlaczego ta moja skóra tak wyglądała, a było to po prostu efektem zaburzenia tej warstwy hydrolipidowej. Skóra nie mogła się bronić, była całkowicie otwarta, wszystko jakby do niej wchodziło, jak leci, bakterie, <laughs> grzyby, po prostu nie miało żadnej ochrony. No i niestety tak to się skończyło. Zaczęłam czytać na ten temat, zaczęłam się edukować o barierze hydrolipidowej i gdzieś tam doszłam do różnych informacji, jak sobie poradzić z taką barierą hydrolipidową, ale o tym chciałam Wam opowiedzieć dopiero jak zobaczycie w kolejnym ujęciu, w jaki sposób pielęgnowałam swoją skórę. Powiem Wam, jakich produktów używałam i wyjaśnię dlaczego. Także zapraszam do oglądania.
Pielęgnację zaczynamy od przygotowania żelu z siemienia lnianego. W garnuszku przygotuj około pół litra wody i cztery łyżki siemienia lnianego. Zagotuj ziarna aż do zgęstnienia. Odstaw mieszankę do ostygnięcia. Siemię lniane powinno opaść na dół, a na górze zostanie glutek lniany o mniej więcej takiej konsystencji, jak widzicie na filmie. Może być nawet trochę rzadszy. Do pielęgnacji naszej skóry będziemy potrzebować tylko żelu z siemienia lnianego. Możesz je zebrać łyżką lub przecedzić przez sitko. Po tych wszystkich zabiegach i dużej ilości kosmetyków, które właściwie nie pomagały, czułam, że moja cera potrzebuje odpoczynku. Znalazłam więc informację o tym, że glutek siemienia lnianego pięknie koi i wycisza skórę, zostawiając ją nawilżoną i gładką. To przyniosło ogromną ulgę i już po czterech dniach zniknęła właściwie większość wyprysków. Teraz natomiast domknęłabym pielęgnację na przykład mgiełką z propolisem, która zabezpiecza skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych.
Już po czterech dniach moja skóra była ukojona, ale czułam, że to czas, żeby włączyć inne produkty do pielęgnacji. W pielęgnacji porannej używałam trzech produktów. Zaczęłam używać delikatnej pianki do mycia twarzy. W tym filmie pokazuję Wam piankę marki Uzdrovisco, ponieważ niestety nie produkują już tej pianki, której używałam dwa lata temu. Jednak z czystym sumieniem mogę Wam polecić ten produkt myjący, ponieważ jest bardzo delikatny i nie podrażnia wrażliwej już skóry. Następnie smarowałam swoją skórę olejem z czarnuszki. Dlaczego jest to tak ważny etap w przypadku uszkodzonej skóry? Ponieważ oleje, lipidy naturalnie budują nasz hydrolipidowy płaszcz. Jeśli jest on nieszczelny, wówczas warto włączyć nienasycone kwasy tłuszczowe. Innymi olejami, które sprawdzą się w tym przypadku, są na przykład olej z wiesiołka, olej z ogórecznika czy olej konopny. Oleje te wnikają w skórę, gdzie ulegają przekształceniom i uwalniają kwasy tłuszczowe. Kolejny etap to krem z filtrem. Bardzo ważny etap pielęgnacji, który zabezpieczy naszą skórę przed szkodliwym działaniem światła słonecznego, szczególnie po tak fotouczulającym składniku, jakim jest retinol. Moja wieczorna pielęgnacja była bardzo podobna. Używałam pianki myjącej, następnie myłam skórę i wycierałam w ręcznik papierowy. Nakładałam olej z czarnuszki, a na to krem Zinalfat, który działał kojąco i regenerująco na skórę. Po tygodniu niemal siedemdziesiąt procent zmian zniknęło z mojej skóry, a po trzech tygodniach nie było już po nich śladu.
Chciałam tutaj jeszcze zaznaczyć, że oczywiście moja skóra to jest moja skóra, na nią działa pewnie coś innego, może na Twoją skórę to nie zadziałać. To jest tylko przykład y, pielęgnacji, który pomógł w mojej walce z odbudowaniem bariery skórnej. Mam nadzieję, że Tobie ten filmik pomoże, może y, wypróbujesz niektóre z tych sposobów. Jeżeli uważasz, że ten film był przydatny, to oczywiście zapraszam Cię do komentowania, lajkowania i do subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.